Halo, witam, witam, witam i o zdrowie pytam, siema. Siema, jak codziennie live, to codziennie, widzowie, siemano, siemano, trochę późna godzina na live'a, no ale mam nadzieję, że wbijecie. Witam i o zdrowie pytam, siema. Siema, dobra. Live'ik wystartowany, moi drodzy, tutaj wszystko pięknie po kolei jest. Dobra, jeszcze sobie ustawię tylko podgląd na czat. Pyk, cyk, fuch, siemano wszystkim. Siema, siema. Home, baza, normalnie na bazę się tepamy. Ty, czemu mamy dwa golemy? Halo, o kurde, ale tutaj rozmnożył kolega nam tutaj te wszystkie rzeczy. Dobra, pierwsze co trzeba to wziąć. Ja mam flya czy nie mam? Nie mam flya włączonego, dobra. Fasmat, elu, siemano, siemano. Witam, witam. O kurde, te... Co tu się stało? Dobra, zaraz tu trzeba będzie obadać sprawę, kto to zrobił, kto to mi tutaj zgrifował. Ja się wszystkiego dowiemy. Jakie RIP? F5, jak RIP to F5. Siema, to ja Book Pro, siemano, siemano. Bambik, Bambik, siemano, siemano, fajny nick. Dobry nick. Patrzcie, ile mamy emeraldów w ogóle do tradowania się. Jest kozak. Kozak jest. Kupujemy mending na każdą część zbroi, trzeba mending kupić. Tylko że one teraz śpią. Elmus ma kilof automatyczne. Panie. Lagi? Lagi są kurde. To internet chyba, wiecie. Internet robi swoje, jak zwykle. A już chyba nie powinno być lagów, nie wiem. Mocne są te lagi, bo jak ja teraz patrzę, to już chyba nie ma. Dziękuję za subika. Bambik. Dzięki wielkie. Dziękuję. W ogóle jeszcze dwa, moi drodzy, i będziemy mieli, kurde, te 660. Fajnie by było, dobra. Jest noc, kto da dzień? 1 na 4 dzień. Sorry, za dużo mam krów. A o co chodzi z tymi krowami? Nie no, lagi, bo ten. Są lagi nadal? No ja jak oglądam streama, tak jakby, to nie ma lagów. Mocne lagi są. To ja nie wiem, czy dzisiaj streama uda nam się wykręcić, kurde. Może jakiś odcineczek zamiast tego nagram wam, co? Kurde, blade. No nie wiem. No ja mam niby to 300 pingu. Poczekajcie. Zaraz coś ogarnę. Koker zaraz.